Welcome. Widziałem Was na sztucznej trawie, widziałem na hali, a teraz na naturalnej. Jak, jak ta <laughs> natura, że tak powiem, Wam służy, jest ok wszystko, czy są, też trzeba się przyzwyczaić, wejść w rytm i tak dalej.
E, rzeczywiście trawa naturalna nie sprawia nam to e, większej różnicy, ponieważ można powiedzieć, że wróciliśmy do historii. Zaczynaliśmy jako Pozas. E, tutaj była liga pierwsza Redboxu, tutaj zaczynaliśmy, więc to jest powrót do korzeni. Gdzieś na pewno w nogach u niektórych zawodników jest to zapamiętane. E, I początek sezonu nawet to wskazywał, że, że ta natura nie przeszkadza nam na boisku. Gorzej było w środkowej części sezonu. Trzy porażki pod rząd z trzema najsilniejszymi zespołami w tabeli, tak więc mam nadzieję, że początek będzie taki sam jak koniec sezonu, czyli będziemy już zdobywać te punkty.
Ekipa, która, że tak powiem, wędrowała z Wami historycznie, <laughs> został pewnie Pan, tak? Czy cała, czy ktoś się powtarza jeszcze?
Nie, aktualnie z drużyny Pozasu są trzy osoby. Reszta są to już wychowankowie naszej firmy po Pozasie, czyli Welcome. I ta drużyna od samego początku, kiedy wróciliśmy na boiska Redboxu, jest skład ten sam, drobne, kosmetyczne korekty w składzie, dwóch, trzech zawodników może doszło, dwóch odeszło, tak więc ten trzon, ten kręgosłup drużyny został ten sam.
A czy styl został zachowany? Was, no macie taki specyficzny swój styl. Jeśli nim gracie, to, to widzę, że są efekty, bo nawet dzisiaj przegrywacie, ale jeśli pogralibyście swoim stylem, mogłoby być inaczej.
Tak, no na pewno nasz styl i to, co nas charakteryzuje, to jest ambicja. No, chłopaki e, nie odpuszczają, biegamy, staramy się cały czas. E, Widać, że nawet jak nie idzie, to chcemy grać w tą piłkę, staramy się ładnie rozgrywać do boku. E, Czasem to nie wychodzi, czasem drużyny są lepsze, po prostu szanujemy przeciwników, staramy się przede wszystkim dobrze bawić. To był nasz główny cel i główne tutaj zadanie, jak się zapisywaliśmy na ligę. I nawet jak przegrywamy, cieszymy się tą piłką, cieszymy się tą rozgrywką, no bo dla nas to jest rozgrywka i rozrywka, więc <laughs> punkty tutaj dla nas nie są najważniejsze, to zna odskocznia od pracy codziennej.
Ale bramki potraficie zdobywać piękne, bo mimo że dzisiaj ich strzeliliście mniej, to ta pierwsza była piękna.
Tak. Tak, no pierwsza była piękna, tak Rysiu ustrzelił tak zwane okienko, ale bramki strzelamy ładne. Ostatnio Kosma strzelił bramkę z Szczupaka, co może być tutaj dosyć niezłym wyczynem i na pewno jak już strzelamy, to pięknie, to na pewno.
Jak już, to pięknie. Cele jakieś? Mówi pan, że były takie wahania różne, że był dobry początek, później kiepski. No dzisiaj Intercity, no to jest trudny mecz, bo to jest jeden z lepszych zespołów, ale jest to zespół, wasz zespół, jest to zespół na miarę.
Myślę, że to jest na miarę środka tabeli. To możemy spokojnie taki cel obrać. Na pewno nie spinamy się o te górne pierwsze piątkę. Dla nas jest cel dobra zabawa, no i te Środek tabeli to jest taki nasz, nasz poziom, na pewno. Szczególnie poprzednie sezony udowadniały, że albo trafiliśmy w pierwszym sezonie do piątki, która biła się o awans do Ekstraligi. Następny sezon zakończyliśmy na trzecim miejscu w drugiej lidze, tak więc ten środek tabeli no to jest, to jest nasz poziom, na pewno.